Winda szklana w plazie. Jedziemy w górę. O. No i taka winda, jak widać. No, szklana, widzę. Podoba mi się. No i jak widzicie, mamy tu ostateczne piętro. To jest jakieś, nie wiem, piętro. Co to? No i co? No i fajna. To jest Orona. No, w Galerii Plaza. Fajna. <clears throat> Drugie mamy, pierwsze i zero. I to tyle chyba w tym odcinku. Chyba. O ile się nie mylę. Nie no, żartuję, to tyle. I subujcie windziarza, nara. I jeszcze chyba, z, nie wiem czy jest druga, ale sprawdzimy to. Może jeszcze nie, żebym się znowu nie pomylił, ale nara. Dobra, nara. Już. A z tego co zauważyłem, jest tu jeszcze jedna, tylko nie osobowa. Czy nie mo... Nie, to jest winda osobowa, aha. Dobra. Źle popatrzyłem, myślałem. Bo to jest winda osobowa, więc nie można tu wnosić towarów, bo to jest winda osobowa. I zobaczmy, jak wygląda od środka. Jest też w plazie. Nie wiem, czemu pisało, że nie to, nie, nie towarowa, ale fajna jest. To chyba są podobne trochę. Może chodzi o to, że na przykład w galerii Nowy Świat też były takie. I może też, nie wiem, ile to ma? sto sześćdziesiąt? Nie wiem już, czy to osobowa, czy nie osobowa. Ale przejedźmy się. Dobra. Zjeżdżamy sobie w dół. Elegancko. Te windy mi się podobają tu w Rzeszowie.
System, system się patrzy, co nie? Już dostarczone.
Mhm.
Ja tu nic nie wisi już. To mówi. Dokumenty zlegalizowane. O, multideko jeszcze.
Multideko. Czy multikolor to bardzo.
Nie no, jak to się to już tam poleciał. Kurwa, trzy miesiące tak chodziłem. To muszę to sobie na dół jeszcze.
Nara, polecam. Tylko jakie to jest piętro? Dobra, to